1 punkt procentowy wzrośnie od stycznia przyszłego roku podstawowa stawka podatku VAT, zapowiedział premier Donald Tusk. Zgodnie z dyrektywą unijną zostanie także podniesiony podatek na książki z 0 do aż 5%. Protestujący przeciwko nieuchronnej podwyżce cen pikietowali na wrocławskim rynku.
Lepszy świat, świat bez VAT, niskie podatki dla ojca i matki, ręce precz od naszych kieszeni. Te hasła wykrzykiwali protestujący. Manifestację zorganizował Damian Szczurek we współpracy z wrocławskim Contest Klubem.
Bardzo uderzą w studentów związane z tą podwyżką, to na pewno podwyżki cen żywności, bo to podatek w wielu miejscach z 3% na nieprzetworzoną żywność rośnie do 5%. To są bardzo drobne rzeczy, które nie wydają się takie, nie wydają się, że to wiele wzrośnie, natomiast jest coś takiego, że sprzedawcy zawsze zaokrąglają ceny do góry.
Wzrosną ceny nie tylko żywności, lecz także internetu, kserokopii i podręczników.
Stawka VAT na książki wynosiła 0%, teraz nagle wzrośnie do 5%. Więc na pewno ta podwyżka nie pomoże w podniesieniu czytelnictwa w społeczeństwie.
Manifestacja przebiegła spokojnie. Podobne protesty odbyły się w Warszawie, Poznaniu, Krakowie, Katowicach, Toruniu i Bielsku-Białej.